W leśnym ogrodzie. Zaskroniec. Nie wiem, czy tutaj widać. Bardzo sprytny. Niestety poluję już na dosłownie ostatnią rybę na mojej działce. Ostatni karaś ozdobny tutaj w takiej beczce. Widać, potrafi się wspiąć nawet na taką wysokość. Tutaj po, po tej siatce. Teraz może mi się nie uda z drugiej strony gdzieś zobaczyć. O, nie wiem, czy tam widać. Tutaj właśnie o, głowa. O, ucieka. No teraz zaraz pójdzie w dół. Niestety nie uchowam się tutaj rybek. Także tacy nawet drapieżnicy w leśnym ogrodzie. Zielono, pozdrawiam.